Temat tygodnia.
Dzień dobry, tu Łukasz Lipiński, witam w kolejnym odcinku podcastu Tygodnika Polityka Temat Tygodnia. A w tym tygodniu takim tematem nie tylko w Polsce, ale generalnie w Europie Środkowo-Wschodniej, czy w ogóle w Europie, był zamach na premiera Słowacji, Roberta Ficę i generalnie to, co się dzieje w tym kraju. A moim gościem jest Wojciech Przybylski, szef think tanku Visegrad Insight i prezes Fundacji Respublika Nowa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie będziemy chyba opowiadać o tych wszystkich newsach mniej lub bardziej sprzecznych, które napływają ze Słowacji. No mnie najbardziej interesuje to, jakim krajem jest Słowacja i co się tam takiego zdarzyło, że doszło do podobnego zamachu. No ja nie przypominam sobie zamachu na urzędującego premiera w ostatnim czasie w Europie. Chyba ostatni był Olof Palme, prawda? W latach osiemdziesiątych jeszcze.
No, trzeba pamiętać też o Serbii i o konsekwencjach tego zamachu, gdzie no jednak liberalny premier wtedy był ofiarą zamachu, ale skręt Serbii w stronę, w stronę z, no, obecnej populistycznej prawicy był, był bardzo wyraźny i to w jakimś sensie jest takim też no, zagrożeniem dla Słowacji.
Tak. Czy Memento.
Zagrożeniem, ale niekoniecznie musi zostać spełnione.
Jakim krajem jest Słowacja? W sensie to zabójstwo, czy ten zamach, bo do zabójstwa na szczęście nie doszło, trochę mi przypomina no, polską sytuację, czyli zamach na prezydenta Gdańska Pawła Adamowicza, gdzie no, doszło do ataku pojedynczej osoby, ale jednak na tle takiej bardzo głębokiej politycznej polaryzacji. Słowacja jest równie spolaryzowana co Polska, a być może nawet bardziej, prawda? Z tego, co się o niej pisze.
No, o polaryzacji zaraz powiem, czy to jest polaryzacja, czy, czy, czy wewnętrzny podział, zresztą wielostronny, bo, bo sprawa chyba jest bardziej skomplikowana w Słowacji. Nie ma takich dwóch bardzo wyraźnych obozów, które by się zwalczały i które dominowałyby zarazem na scenie politycznej, jak to ma miejsce cały czas w Polsce. I no, też trzeba powiedzieć, że mówimy o urzędującym premierze, a więc przedstawicielu większości, który padł ofiarą tego zamachu, podczas gdy no, pamiętajmy, że Paweł Adamowicz był przedstawicielem i głosem opozycyjnym, a więc odpowiedzialność poniekąd za ten zamach spoczywa na, na służbach, na, na aparacie państwowym, który nie dopilnował bezpieczeństwa polityków w ówczesnym okresie.
Mm.
Tutaj sytuacja jest taka, że to rząd Roberta Ficy, Roberta Fico ponosi poniekąd po, pośrednią odpowiedzialność, no, nie ograniczenia przynajmniej samego aktu, bo No spotkało, znaczy to jest niespotykane według mnie, by zamachowiec miał prawo oddać aż cztery czy pięć strzałów w stronę premiera, a otaczające premiera służby, oficerowie mający go chronić, no interweniowali, ale, ale w jakimś sensie no, późno, znaczy coś tutaj naprawdę za, nie, nie zadziałało. Ta sytuacja z kolei społeczna, w, w której to się odbywa, to, to, to używa się często słowa polaryzacja, ale polaryzacja według mnie implikuje, że mamy do czynienia z dwoma obozami, z podziałem zero-jedynkowym, czyli jedni uważają, że jedni są dobrzy, inni są, uważają, że drudzy są dobrzy.
Hmm.
Na Słowacji to jest kraj podziałów społecznych i, i, i sytuacji, w której nieufność wielostronna jest dosyć, dosyć powszechna. To jest kraj małych partii politycznych. Każda z nich, albo niektóre z nich, bardzo podobne programowo do, sie- do siebie, co pokazuje też w jakimś stopniu nieufności różne grupy i grupki ją, budując, budując nie tyle taką wspólną przestrzeń, co, co wiele sfragmentaryzowanych sfer publicznych, w których też odnajdują się radykałowie. Do takich grup radykałów należą neofaszyści, oficjalnie działający w słowackim systemie politycznym, odradzający się wokół różnych liderów politycznych. Dosyć aktywne są bojówki paramilitarne, kult siły nawiązujący, czy też często penetrowany przez wpływy rosyjskie. Do jednej z takich grup, czy na, na jedną z takich grup była tam Brać Słowiańska, która, na której zdjęciach na Facebooku został zauważony zamachowiec, ale nie jest to odosobniona grupa jakaś szczególnie ważna.
Hmm.
Jest to jedna z wielu, w których, które na Słowacji w, szczęśliwie w wyborach politycznych udawało się wielokrotnie marginalizować, ale one nadal są obecne i funkcjonują też w takim otoczeniu, w którym no, jest wiele wpływów rosyjsko, rosyjskofilskich, nie wiem jak <laughs> powiedzieć to najlepiej po polsku, takich, które sprzyjają identyfikacji tożsamości Słowaków właśnie z, z Rosją, Rosją jako krajem słowiańskim, jako krajem wschodnim i, i odbieranym nadzwyczaj pozytywnie z punktu widzenia na przykład przeciętnego Polaka, na niespotykaną skalę, jak, jak na kraj sąsiadujący z nami, bo, bo są tam silnie zakorzenione, działające prężnie kluby przyjaźni słowacko-rosyjskiej, kursy językowe kwitną, jest znajomość języka rosyjskiego także.
Hmm.
No i jest to oczywiście obarczone pewnym ryzykiem w kontekście wojny, w kontekście działań hybrydowych, operacji hybrydowych Rosji, ostrzeżeń także przed wpływami, które Rosja wykorzystuje w różnych krajach Unii Europejskiej, nie tylko Zachodu w ogóle, w Wielkiej Brytanii, w Stanach, Kanadzie, do tego, by siać zamęt, by podgrzewać emocje i korzystać z polaryzacji, nawet ją pogłębiać przy użyciu dostępnych metod, czy to cyfrowych, czy aktów sabotażu, wandalizmu. I, i na Słowacji nie wiemy nic o tych, znaczy nie znamy twardych dowodów na to, by, by Rosja była odpowiedzialna za ten zamach, ale z pewnością się to wpisuje w interesy i w taki kontekst, który nie powinien być nam obojętny, bo on oczywiście ma miejsce na Słowacji, ale wszyscy tym żyjemy, przynajmniej przez ostatnich dwa, przez, przez te ostatnie dwa, trzy dni. Na, a wybory do Parlamentu Europejskiego są podatne też na tego rodzaju emocje i przekazy. No i jest jeszcze oczywiście kontekst wewnętrznej polityki słowackiej, który też jest, wymaga osobnego <laughs> właśnie omówienia.
Mhm. Mhm. To może zanim przejdziemy do tej wewnętrznej polityki, tej specyfiki Słowacji, no chciałem powiedzieć, że być może tam nie ma takiego podziału na, na jasne dwa, dwa obozy, no ale są takie zagadnienia, które dzielą głęboko ten kraj, z tego co czytam. Podczas pandemii kowida był bardzo głęboki podział dotyczący tego, czy się szczepić, czy nie szczepić i czy szczepionki pomagają. No, głęboki podział wyzwoliła też inwazja Rosjan na Ukrainę na tym tle właśnie, że Słowacy są, Słowacy są jednak Rosjanom dosyć przychylni, więc tu też doszło do polaryzacji. No też w sprawach związanych takich podobnych do nas, bo szukam różnych analogii do Polski w sprawach związanych właśnie za czy przeciw Unii Europejskiej, czy europejskim zasadom, albo za czy przeciw L G B T. Tutaj też te podziały takie zero-jedynkowe na Słowacji, z tego co czytam, się uruchomiły.
Tak, bardzo wyraźnie widać, że w Słowacji, gdy poruszane są sprawy polityczne, łatwo znaleźć radykalnych przeciwników za i przeciw, ale na uwagę zasługuje również to, że, na Słow- że Słowacy w największej grupie są po prostu niezdecydowani. Więc te, te głosy, które słyszymy jako e, najsilniejsze i czasami wskazujące na to, jakoby Słowacy byli zdecydowanie na przykład stronnikami Rosji, a nie Ukrainy, one nieco nadinterpretowują e, fakt, że tego rodzaju deklaracje i zdecydowane opinie należą ogólnie do mniejszości, do zdecydowanej mniejszości, czy to w jedną, czy w drugą stronę, na, jeśli chodzi o kwestie, które wymieniłeś. Większość społeczeństwa słowackiego pozostaje nieokreślona, podejmując pragmatyczne decyzje z punktu widzenia ich takiego wyborcze czy określane światopoglądowe, takie, by nie narazić przede wszystkim siebie, swoje rodziny na szwank. No, są społeczeństwem w dużej mierze wycofanym, mimo że stopniowo od kilku lat, od momentu przynajmniej zabójstwa Jana Kuciaka, dziennikarza śledczego, Słowacy coraz częściej, szczególnie młodzi, wychodzą na ulice miast, wychodzą w oburzeniu i w przekonaniu, że no, nie zgadzają się na, na takie sytuacje. To, to wychodzą nie tylko w interesie tutaj ani prywatnym szczególnie, a ani też w jakimś sensie wielkiego przekonania o, o, o że zmiana polityczna ich tutaj w, w jakimś sensie uratuje przed, przed tak zgubnymi konsekwencjami takiej przemocy, ale oni wychodzą, jak mówią socjologowie, między innymi Michał Vasečka z Bratysławskiego Instytutu Spraw Publicznych, dlatego że nie zgadzali się na pewien model rozwojowy dotychczas proponowany, w którym oni nie widzą już obietnicy, że będzie się klasie średniej przede wszystkim, albo nowej, nowym pokoleniom będzie się